Siemanko, witajcie. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak z-, wygląda na dzień dzisiejszy traktorek, bo szykują się kolejne modyfikacje. Jak to przy prototypach bywa, metodą prób i błędów wszystko. Ale chciałbym sobie po prostu tutaj dorobić zaczep do przyczepki, więc że tutaj już po prostu nie mam gdzie go dać za bardzo. A chciałbym go dać na ramę, a nie tutaj na ten podnośnik. Więc chciałbym po prostu tutaj tą nową ramę jakby pospawać. I też te wzmocnienia tych osi też bym po prostu chciał już mieć to na ramę, bo to było tak dorabiane na szybko i to nie jest ani estetyczne. Działa, bo działa, ale to nie jest ładne. I po prostu chciałem tutaj to całą ramę wyspawać tak, aby, aby yy, rama stała na kołach, a dopiero potem dokładać skrzynię i resztę. A ona w tej chwili jest tak, że po prostu była do, rama była dospawana tutaj do, do skrzyni i w tym miejscu była po prostu przykręcona do niej. A potem w dalszych etapach, tak jak powiedziałem, było tutaj dorabiane to wzmocnienie, żeby nie wyginało tego tutaj pod ciężarem moim i po prostu tego podnośnika i, masz-, i maszyn, y, które na nim y, były zawieszone. Więc y, tak bym to chciał zrobić. No i przede wszystkim w tym momencie chciałbym też zrobić tak, żeby y, ten fotel y, był troszkę przesunięty y, do tyłu, żeby po prostu masa była przełożona jak najbardziej do osi koła, żeby po prostu dociążyć ten tył jeszcze, żeby podczas y, jakichś tam większych, cięższych pracy dociążyć to koło, żeby ta trakcja troszkę była zwiększona. Tu jest wyciągareczka, która jak gdyby współpracuje z podnośnikiem. No i docelowo jeszcze chciałem po prostu rozszczepić y, silnik od skrzyni, tak żeby skrzy-, silnik trafił pod maskę i po prostu tutaj takim jakimś wałem to będzie połączone, żeby y, to zasilić i ten akumulator z alternatorem, y, bo w tej chwili to mam zrobione na osobnym silniku. Jeśli mi to uda pokazać. Tutaj mamy drugi silnik, który napędza alternator i ładowanie akumulatora. I docelowo, tak jak powiedziałem, chcę rozszczepić, bo już mam po gwarancji yy, Hortmasza, więc chciałbym po prostu to rozszczepić i ten silnik trafi docelowo pod maskę.
Z tego będzie złapany alternator, a tutaj będę miał więcej miejsca na to, żeby ten fotel przesunąć tutaj do osi koła i, i wtedy będę miał tu więcej miejsca, automatycznie cała wyciągarka zostanie przesunięta do tyłu, cały podnośnik zostanie przesunięty troszkę do tyłu i automatycznie będę mógł tą oś troszkę przybliżyć w tą stronę, tak żeby po prostu maska też fajnie ten pasowała do, do, tutaj do kierownicy, do tego całego fotela, żeby było i też wygodnie i, i troszkę chciałbym go zmniejszyć, żeby był bardziej mobilny, bo e, jednak no jest, jest i tak fajne ma wymiary, ale po prostu troszkę bym go chciał troszkę skrócić, żeby był e, bardziej, jak powiedziałem, mobilny. Z, w dalszych etapach będę nagrywał i, i informował, co i jak wygląda. Dzięki, na razie, cześć.